W gminie Gnojnik odbyła się uroczystość jubileuszy małżeńskich. Aż 11 par świętowało swoje złote gody, czyli 50-lecie małżeństwa. 5 par mogło pochwalić się diamentowymi godami, 60-letnim stażem małżeńskim.
W dniu dzisiejszym mamy jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego. Wiele par z naszej gminy właśnie taki jubileusz obchodzi. Mamy również pary, które obchodzą jubileusz 60-lecia pożycia małżeńskiego. Te pary, które obchodzą 50 lat właśnie pożycia małżeńskiego, otrzymały medal od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Miałem przyjemność wręczyć te medale. Dzisiejszy dzień również został uświetniony występem zespołu Uszwianie. Myślę, że ci wszyscy jubilaci, którzy przyszli na dzisiejszą uroczystość, mieli chwilę, aby zastanowić się, przypomnieć sobie te lata wspólnie spędzone, czasem chwilę radości, czasem smutku, a mam nadzieję, że właśnie kolejne lata będą owocowały tylko w dobre momenty, tylko w chwile, kiedy pojawia się uśmiech, czy to za sprawą dzieci, czy wnuków i przede wszystkim zdrowie będzie dopisywało.
Trzeba być cierpliwym i mieć pracę, mieć zajęcie. No i są różne chwile, są dobre, złe, są łzy i smutki, ale wszystko jakoś się przeżywa.
No cóż, no wychowanie dzieci, no i praca.
I praca, i praca, troszczenie się o wszystko, o dzieci.
GminaGnojnik co roku świętuje ze swoimi jubilatami długie staże małżeńskie. Tym samym podkreśla wartość rodziny w społeczeństwie.